Witam serdecznie w kolejnym odcinku Projekt Sukces T V. Dziś zajmiemy się istotnym, ale często pomijanym tematem. Dowiesz się, jak dużym problemem jest stan zdrowia psychicznego wśród nastolatków, jakie czynniki wpływają na zaburzenia psychiczne przeciętnego nastolatka, co to jest zdrowy tryb życia nastolatka, a na koniec skupimy się na pytaniu, jak możesz pomóc nastolatkowi z depresją. Zaczynamy. Życie to jedna wielka gra. Ponad dwadzieścia lat praktyki i doświadczenia jako trener, doradca, szkoleniowiec pozwoliły mi poznać jej zasady, które odmieniły moje życie i tysiące innych osób. Nazywam się Patryk Jankowski, a to jest Projekt Sukces T V. Stan depresyjny wśród nastolatków w Polsce, podobnie jak w wielu innych krajach, jest problemem istniejącym i istotnym. Nastolatki doświadczają różnych wyzwań emocjonalnych oraz społecznych, które mogą wpływać na ich samopoczucie czy zdrowie psychiczne. Oto kilka czynników i stanów depresyjnych u przeciętnych nastolatków w Polsce. Wzrost zaburzeń psychicznych. W ostatnich latach zanotowano wzrost liczby diagnozowanych zaburzeń psychicznych wśród młodzieży w Polsce. Depresja jest jednym z najczęściej diagnozowanych zaburzeń. Niestety, nadal znaczna część młodych osób nie korzysta ze specjalistycznej pomocy psychologów czy psychiatrów. Presja społeczna. Nastolatki często doświadczają presji społecznej, zarówno w szkole, jak i w mediach społecznościowych. Oczekiwania związane z wyglądem, osiągnięciami szkolnymi czy relacjami mogą wpływać na stan psychiczny młodych ludzi. Napięcia rodzinne, konflikty w rodzinie i trudności w relacjach z rodzicami mogą być źródłem stresu i depresji u nastolatków. Jeżeli jesteś rodzicem lub masz w swoim najbliższym otoczeniu młode osoby, porozmawiaj z nimi i zaobserwuj zachowania. Istotne problemy są ukryte przez nastolatków lub bagatelizowane przez dorosłych. Naciski edukacyjne. Często doświadczają presji związaną z osiągnięciami szkolnymi i wyborem ścieżki edukacyjnej. Egzaminy, konkurencja mogą wywołać stres i lęk. Większość młodych osób czuje się zagubiona, gdy dociera do momentu wyboru szkoły, kierunku nauki czy studiów. Ważne jest oferowanie pomocy. Niedosypianie i dieta. Niedostateczny sen i dieta, niezdrowa dieta mogą wpływać na stan emocjonalny oraz psychiczny. Brak snu może prowadzić do zwiększonego ryzyka wystąpienia depresji. Nie bez powodu podjęto decyzję o zakazie sprzedaży napoi z dodatkiem tauryny oraz kofeiny osobom poniżej osiemnastego roku życia. Brak wsparcia i edukacji dotyczącej zdrowia psychicznego. Nastolatki często nie mają dostępu do odpowiedniej opieki zdrowotnej ani edukacji na temat zdrowia psychicznego, co może utrudniać rozpoznanie, zarządzanie stanami depresyjnymi. Ograniczony dostęp do wsparcia psychicznego. Dostęp do profesjonalnej pomocy psychicznej może być ograniczony, a lista oczekujących na terapię jest bardzo długa. Młodzież wstydzi się rozmawiać z rodzicami o problemach, a sami nie mają środków finansowych na prywatne terapie. Co więcej, mówi się o bezpłatnym telefonie zaufania dla dzieci i młodzieży. Jest to numer jeden jeden sześć jeden jeden jeden.
Wpływ pandemii. Pandemia wpłynęła na zdrowie psychiczne nastolatków. Odosobnienie, nauka zdalna i ograniczenia społeczne mogą przyczynić się do wzrostu stanów depresyjnych. Zwiększone użytkowanie mediów społecznościowych. Wielu nastolatków spędza zbyt dużo czasu na mediach społecznościowych, co może prowadzić do porównywania się z innymi i obniżać poczucie własnej wartości. Warto również wspomnieć o wszechobecnym hejcie czy agresji w mediach społecznościowych. A co to jest zdrowy tryb życia nastolatka? Zdrowy styl życia nastolatka obejmuje szereg zachowań i nawyków, które sprzyjają fizycznemu i emocjonalnemu dobremu samopoczuciu. Oto kilka kluczowych elementów zdrowego stylu życia dla nastolatków. Zdrowa dieta. Nastolatki powinny dbać o zrównoważoną dietę, składającą się przede wszystkim z mięsa, jajek i tłuszczu zwierzęcego. Unikaj nadmiaru przetworzonej żywności, napojów gazowanych i słodyczy. Aby zwiększyć swoją wiedzę na temat odżywiania, obejrzyj odcinki publikowane właśnie na tym kanale oraz wejdź na stronę projekt sukces kropka p l. W razie pytań pozostajemy również do Twojej dyspozycji. Regularna aktywność fizyczna. Nastolatki powinny prowadzić aktywny tryb życia. Zalecane jest co najmniej sześćdziesiąt minut umiarkowanej aktywności fizycznej każdego dnia. Może to obejmować spacery, jazdę na rowerze, jogging, taniec lub uczestnictwo w zorganizowanych zajęciach sportowych. Każdy znajdzie coś dla siebie. Warto próbować nowych rzeczy. Odpowiedni sen. Nastolatki potrzebują wystarczającej ilości snu. Zazwyczaj od ośmiu do dziesięciu godzin dziennie. Regularny sen ma istotny wpływ na zdrowie psychiczne i fizyczne. Więcej informacji na temat snu znajdziesz w rozmowie z Agatą Jurkowską. Film znajduje się w playliście Projekt Sukces T V Podcast. Wyspany i zregenerowany organizm to klucz do zdrowia i energii. Unikanie używek. Nastolatki powinny unikać używek, takich jak alkohol i narkotyki. Są one szkodliwe dla zdrowia i mogą prowadzić do problemów zdrowotnych i społecznych. Warto ograniczyć nawet całkowicie i wykluczyć napoje z tauryną i kofeiną. Popularne energetyki mogą wpłynąć na zaburzenia ze strony układu krążenia i układu nerwowego. Zarządzanie stresem. Nauka radzenia sobie ze stresem jest ważnym elementem zdrowego stylu życia. Nastolatki mogą korzystać z technik relaksacyjnych, medytacji czy zajęć jogi. Wartościowe relacje interpersonalne. Zdrowe relacje z rówieśnikami, rodziną, przyjaciółmi są kluczowe dla dobrostanu emocjonalnego. Nastolatki powinny dążyć do budowania i utrzymywania pozytywnych relacji. Unikanie ryzykownych zachowań seksualnych. Jeśli są aktywni seksualnie, powinni stosować odpowiednią ochronę i być świadomi ryzyka związanego z chorobami przenoszonymi drogą płciową oraz ciążą. Zadbajmy o odpowiednią edukację seksualną młodych osób. Regularne badania lekarskie.
Tutaj gałąź która ona nam się tutaj przyda.
Regularne kontrole u lekarza, przestrzeganie zaleceń dotyczących profilaktyki zdrowotnej są bardzo istotne.
Usuwam również tak zwany warkocz, czyli przerastany kawałek mięsa właśnie tłuszczem oraz błonami.
Szczególnie w okresie nastoletnim warto pielęgnować zdrowe nawyki, takie jak cykliczne badania krwi, sprawdzanie znamion czy wizyty u ginekologa czy dentysty.
Oczyszczony kawałek dzielę na dwie części.
Dzięki temu młode osoby będą świadome swojego ciała, a przede wszystkim zdrowia. Niestety, Nadal bardzo dużo osób nie zwraca uwagi na regularne kontrole u specjalisty.
Przechodzę do zamrożenia i przechodzę do kolejnego etapu, czyli do zamrożenia.
Ograniczenie czasu spędzanego przed ekranami. Długotrwałe korzystanie z komputera, telefonu komórkowego i telewizora może prowadzić do problemów ze zdrowiem i snem. Dlatego właśnie jest określenie umiarkowanego czasu spędzanego przed ekranem.
No i przechodzę do kolejnego etapu, czyli zamrożenia, zamrożenia mięsa.
Dzięki temu zyskamy również więcej czasu na samorozwój. Rozwijanie zdolności interpersonalnych. Nastolatki mogą uczyć się rozwiązywania konfliktów, komunikacji i budowania zdrowych relacji międzyludzkich. Rozmowa jest kluczem do wielu sukcesów. Samodzielność. Nastolatki powinny stopniowo rozwinąć samodzielność i umiejętność podejmowania odpowiedzialności za siebie. Edukacja na temat zdrowego stylu życia. Ważne jest, aby młodzież była edukowana na temat zdrowego stylu życia, a w tym zdrowej żywności, aktywności fizycznej i innych kluczowych aspektów zdrowia. Między innymi po to stworzyłem właśnie projekt Sukces, aby edukować Polaków. Najlepszą ochroną przed problemami zdrowotnymi jest profilaktyka. Jednak jeżeli już jest za późno na przeciwdziałanie chorobom, odpowiedzmy sobie na to trudne pytanie. Jak pomóc nastolatkowi z depresją? Pomoc rodziców jest kluczowa dla nastolatka, który cierpi na stany depresyjne. Oto kilka sposobów, jak rodzice mogą pomóc swoim dzieciom w takiej sytuacji. Bądźcie otwarci na rozmowę. Wysłuchaj swojego dziecka i daj mu przestrzeń do wyrażenia swoich uczuć i emocji. Warto słuchać bez oceniania i krytykowania. Pielęgnuj komfortową i jakościową komunikację. Zrozumienie i empatia. Współczuj swojemu dziecku. Staraj się zrozumieć, co przeżywa i że te uczucia są realne. Unikaj bagatelizowania jego problemów. Dzięki temu pomożesz nastolatkowi w powrocie do codziennego szczęścia. Znajdź profesjonalne wsparcie. Jeśli stan zdrowia twojego dziecka jest poważny, nie wahaj się skorzystać z pomocy specjalisty do spraw zdrowia psychicznego. To może być terapeuta, psychiatra lub psycholog. Jeżeli już teraz zauważysz niepokojące zachowanie, porozmawiaj z dzieckiem o wizycie u specjalisty. Warto reagować jak najszybciej. Wspieraj leczenie. Jeśli dziecko otrzymało diagnozę depresji lub innych zaburzeń psychicznych, wspieraj jego leczenie. Pomagaj w znalezieniu odpowiedniego specjalisty i monitoruj postępy. Promuj zdrowy styl życia. Zachęcaj do zdrowego jedzenia, regularnej aktywności fizycznej i jakościowego snu. Te elementy mogą wpływać pozytywnie na stan psychiczny. Unikaj presji i krytyki. Nie nakładaj presji na swoje dziecko w kwestiach szkolnych czy innych. Unikaj krytyki i oczekiwań, które mogą być zbyt obciążające. Jeżeli masz z czymś trudność, poradź się specjalisty. Rozumiejąc problem nastolatka i mając profesjonalną pomoc, możesz stworzyć dla dziecka komfortową i bezpieczną przestrzeń. Spędzaj czas razem. Staraj się spędzać czas jako rodzina. To może pomóc w budowaniu więzi i poczucia i wsparcia. Udzielaj wsparcia w kwestiach społecznych. Problemy z rówieśnikami i relacje społeczne mogą wpływać na stan emocjonalny. Pomóż dziecku w radzeniu sobie z tymi wyzwaniami. Umiejętności życia w społeczności przychodzą wraz z czasem.
Więc tłumaczymy nastolatkowi wszystko, z czym ma trudności. Unikaj alkoholu i narkotyków. Rozmawiaj z dzieckiem na temat ryzyka związanego z używaniem substancji psychoaktywnych i dostarczaj mu wiedzy na ten temat. Jeżeli twoje dziecko nie ukończyło jeszcze osiemnastego roku życia, nie kupuj mu alkoholu, używek czy napojów. A najlepiej sam z tego nie korzystaj. Rozmawiaj o skutkach, które mogą nastąpić po spożywaniu takich substancji. Najważniejsze, zwracaj uwagę na zachowania samobójcze. Bądź czujny na ewentualne symptomy samookaleczeń lub myśli samobójczych. W razie potrzeby natychmiast zwróć się o pomoc do specjalisty. Buduj poczucie własnej wartości. Pomagaj dziecku w budowaniu pozytywnego poczucia własnej wartości. Podkreślaj jego sukcesy i osiągnięcia. Motywuj, wspieraj, zachęcaj. Zachowaj cierpliwość. Leczenie depresji może być długotrwałe. Warto zachować cierpliwość i nie oczekiwać szybkich rezultatów. To proces, który wymaga wielu zmian, nie tylko myślenia, ale i sposobu życia czy otoczenia. Warto zaznaczyć, że depresja to poważne zaburzenia psychiczne, które wymaga profesjonalnej opieki. Jeśli masz obawy co do zdrowego psychicznego zachowania swojego dziecka lub jesteś nastolatkiem doświadczającym depresji, ważne jest, aby skonsultować się z lekarzem lub specjalistą do spraw zdrowia psychicznego. Jak najszybciej uzyskaj pomoc i wsparcie. W Polsce istnieją instytucje i organizacje oferujące wsparcie osobom młodym w walce z depresją i innymi problemami zdrowia psychicznego. Zdrowy styl życia nie polega na perfekcji, ale na dążeniu do dbania o swoje zdrowie fizyczne i psychiczne. Nastolatki potrzebują wsparcia od rodziców i innych opiekunów w rozwijaniu zdrowych nawyków, które mogą im towarzyszyć przez całe życie. Pamiętaj, że otwarta i wspierająca rodzina odgrywa kluczową rolę w procesie leczenia i radzenia sobie z depresją u nastolatków. Jeżeli czujesz się zagubiony, Projekt Sukces przychodzi Ci z pomocą. Działania projektu Sukces skierowane są do Ciebie i całej Twojej rodziny. Jesteśmy po to, aby pomagać. Ty i Twoja rodzina. Wasze zdrowie psychiczne i zadowolenie z życia jest tutaj najważniejsze. Program projektu Sukces opiera się na trzech filarach. Pozytywne myślenie, zdrowe odżywianie i regularna aktywność fizyczna. Odpowiednia współpraca tych trzech elementów potrafi zdziałać cuda. Mam nadzieję, że ten film pokazał Ci istotność opieki i odpowiedniego wychowania nastolatka. Pamiętaj, że mamy dla Ciebie więcej ciekawych informacji oraz życiowych zasad w kolejnych odcinkach, więc nie zapomnij subskrybować kanału, aby nic Cię nie ominęło. Więcej na temat projektu Sukces znajdziesz w największym prozdrowotnym portalu w Polsce projekt myślnik sukces kropka p l. Znajdziesz tam podręczniki, blog z istotnymi artykułami, a także możesz zapisać się na darmowy tydzień naszego wyzwania. Już teraz możesz zacząć swoją nową przygodę. Pozdrawiam i do zobaczenia w następnym odcinku.